Najszybciej i najwygodniej zapisać się na szczepienie przeciw COVID przez aplikację moje I K P. Można ją pobrać bezpłatnie w sklepach App Store i Google. Jedynie pierwsza aktywacja w moje I K P wymaga zalogowania w profilu zaufanym lub bankowości internetowej. Każde kolejne logowanie odbywa się za pomocą kodu PIN, który sami sobie ustawiamy. Wystarczy wejść w e-skierowanie i kliknąć Umów szczepienie. Wskazać interesujący nas termin, miejsce, rodzaj szczepionki, następnie wybrać dogodny punkt szczepień i gotowe. Potwierdzenie przyjdzie es em esem. To naprawdę proste. Zachęcam każdego do skorzystania z aplikacji moje I K P i umówienia się na szczepienie przeciw COVID dziewiętnaście w dowolnym miejscu i czasie.